Ja tu się zbieram i cisnę. Cześć.
Super, dzięki, hej.
Cześć. No i co, słuchajcie, jedziemy. Masę mechaników było. Ja od razu pewną swoją diagnozę postawiłem, także zobaczymy, jedziemy tam do Rynu, do portu. Także zobaczymy, o co tam chodzi. Z czym oni sobie nie mogli poradzić. Bo to tam część rozmowy jest akurat nagranej, a część bo była dłuższa. Także jestem ciekaw, czy sprawdzi się moja teoria. Tylu majstrów było, tyle serwisów. Także do zobaczycha na miejscu. W tej chwili jakieś pojedyncze łódeczki pływają, wiaterek delikatny jest. Wody też trochę spadło u nas. Trochę centymetrów, ktoś gadał 15, coś takiego, no zresztą widać teraz po murku. Widać, ale kurde, nie wiem, czy tak zobrazuję to. Tutaj zobaczcie. Troszeczkę jest więcej niż ostatnio, jak tu byłem, o wiele mniej było, także troszeczkę wody przybyło, także super. Na tych Mazurach zawsze to trochę głębiej. Dzisiaj w nocy też padało. Także słuchajcie, tak to wygląda. Ognisty bocianie gniazdo. Kto tu był, piszcie w komentarzu, czy polecacie ten port. Kiedyś też pływałem żaglówkami, to też tu byłem. No i tu mamy tą łódeczkę. Właśnie już znalazłem, nie mogłem jej zlokalizować, ale już jest. Także zaraz zobaczymy, co tu się dzieje. No i co, słuchajcie, jestem na łódce, zaraz zobaczymy, co tu będzie się działo. Co tu jest, czego nie mam. Mam wrażenie, jakby masy silnik nie miał, ale... Kurde. Takie mam wrażenie, powiem wam, ale nie, no jest. Tu masa przyczepiona. Zobaczymy. Mam takie wrażenie. Tu nie ma klapki, powinna być, nie wiem, gdzie oni ją położyli. Tu klapkę, powiem mamy. Już kompa mamy, zaraz zobaczymy, co tu się kurde dzieje z tym. Tohatsu. To jest 25, ale ile zrobimy? Tyle. No. Nie ma, zobaczcie. <clears throat> Nie ma błędów.
O, zrobimy dla pana zdjęcie. 1773 godziny, zobaczcie, ma przepływane. Maximum engine 165 stopni. O, może go przegrzali. Albo właśnie ma maksymalną temperaturę, czyli kiedyś mógł być przegrzany. No dobra, błędów nie ma. Zacznę to i zaraz spróbuję to zapalić. I zobaczcie, co waszym zdaniem tutaj nie jest tak. Ja już widzę, co nie jest tak. Zobaczcie na tą cewkę, jak ona jest przysmażona. A to jest właśnie cały ten... Te grube to są od ładowania zwoje. A to daje iskierkę. I zobaczcie, jakim to jest stanie. Zaraz to zdemontuję, jeszcze zobaczę, że tak powiem, powącham, ale moim zdaniem to na 99% jest to, bo komputer, moduł, no wątpię. Też go tu przemierzyłem, popatrzyłem, to wydaje się, tu właśnie wszystko jest ok, a stąd za małe napięcie wychodzi, bo świece są mokre i paliwo idzie wszystko, także zaraz to zdemontuję. Tak, słuchajcie, mamy winowajcę. Staram się to ogarnąć, żeby łódka dalej popłynęła, a nie stała. A my mamy piękną pogodę, zobaczcie.
No to do środka to pewnie nie wchodzili.
Nie.
Chyba że jeszcze tu włakiś się zobaczę, wiesz? Muszę iść zobaczyć ten ster strumieniowy, co tam jest. Tam był problem znowu z ładowarką się popsuła.
Bo też w Tohatsu to też te moduły potrafiły paść, ale zazwyczaj albo to, albo to. Więcej filozofii to nie ma. Weźmiesz może zejdziesz, co? Wyjdziesz. No tu jeszcze tam zrobiliśmy ten silniczek, jeszcze tylko zabieramy tu silnik na przegląd. Zobaczcie, jak to wygląda i potem wam nagram u mnie po przeglądzie, jak silnik wygląda. Zobaczcie, cały brudny i zakamieniony. Także słuchajcie, wracamy do siebie na serwis. Zobaczcie, jaki fajny ten traktorek tu w porcie. O, Yamaha napisane, 30 jeszcze.
Fajna 30. Także wracamy tutaj z portu, zabieramy silnik, a tamten pan zadowolony, co zrobiliśmy te Tohatsu, bo było pełno mechaników, elektryków i nikt nie mógł sobie poradzić i łódka 3 tygodnie stała, a ja zrobiłem to w ciągu tak naprawdę 2 dni. Fakt, że tylko no 3 w sumie, bo na część musiałem czekać. Pan zażyczył sobie używaną tą cewkę i łódka pływa. Także dzięki, słuchajcie, dajcie łapkę w górę, suba, bo kanał buduje się już tam, widziałem H250, zaraz 300 będzie subskrybujących. Także super, dzięki wam i do następnego. Piszcie w komentarzu, czy chcecie więcej tych filmików. Jak będzie większe zainteresowanie, to będzie coraz więcej. Już sezon zbliża się wielkimi krokami. Także trzymajcie się, cześć.